Państwu za wysiłek włożony w organizację dożynek.
Szanowni Państwo, dożynko, dożynki to święto plonów, które wiąże się nieodłącznie z obrzędami dziękczynnymi, wieńczącymi czas żniw i prac polowych. Powiat tarnowski ma charakter specyficznie rolniczy, a my, jego mieszkańcy, znamy cenę oraz wartość pracy na roli. Święty Jan Paweł drugi dziesiątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w homilii wygłoszonej na tarnowskich Błoniach tłumaczył nam, że rolnictwo to przecież chleb, z którego żyje człowiek. I wszystkim nam leży na sercu, aby tego chleba nie brakowało nikomu w naszej dużej ojczyźnie Polsce oraz małej ojczyźnie, jaką jest powiat tarnowski. Dlatego my wszyscy jesteśmy winni wdzięczność rolnikom, którzy dbają, aby nam nie zabrakło chleba. Dziękujemy wszystkim rolnikom powiatu tarnowskiego za pracę przy tegorocznych żniwach i trud przez Państwa poniesiony, aby plony były jak największe.
Szanowni Państwo, życzymy wszystkim Państwu pięknych wrażeń podczas dzisiejszych uroczystości dożynkowych. Niech zapadną one w pamięć nam wszystkim. Niech staną się okazją do dziękczynienia, a to dziękczynienie będzie dla nas źródłem radości. Życzymy Państwu udanej zabawy dożynkowej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i przepraszamy za takie małe zamieszanie.
Bardzo